Nagrywamy.
Nagrywamy.
To lecimy.
Lecimy.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak wspominałem w ostatnim filmie, nie jestem sam, a wraz ze mną jest postać, którą na pewno znacie, kochacie i lubicie, Michał.
Cześć.
Tak, Michał przez kilka lat był kamerzystą, operatorem kamery.
Kil... W, na, pro, na tym kanale.
Na tym kanale, tak.
Tak, to będzie kilka lat.
Tak, nagrywaliśmy razem Decepcję, nagrywaliśmy razem prawdziwą magię, magię na szybko.
Prawdziwą magię. Prawdziwy hit.
No, prawdziwa magia była hitem, to prawda.
Była, tak.
I dzisiaj startujemy z nowym projektem.
Nowy rok, nowi my.
Dokładnie. W związku z tym czas odpowiedzieć na kilka pytań, które się pojawiały w komentarzach pod poprzednim filmem i kilka pytań, które sam wymyśliłem. Nazywam się Adrian Rajczakowski i przez kilka lat byłem prowadzącym, hostem na tym kanale Theory sześćdziesiąt siedem. W międzyczasie też dawałem pokazy solowe, pokazy iluzji, bardziej mentalizmu, czy to na imprezach okolicznościowych, czy to na eventach zamkniętych, na imprezach firmowych, na plenerowych też się zdarzało dla Dni Miast.
Tak, byłem na takiej.
Byłeś takim? O, to fantastycznie, nawet nie wiedziałem.
Byłem na takiej.
No to i fantastycznie, no i super. E, więc tym się zajmowałem. Potem troszkę porzuciłem iluzję na rzecz bardziej nauki i psychologii. No i nadal popularyzuję wiedzę psychologiczną w mediach społecznościowych, e, ale postanowiłem, że wrócę do iluzji, a raczej może do mentalizmu bardziej, z czymś nowym, z nowym projektem, z czymś świeżym, z świeżynką, z czymś autorskim.
Świeżym.
No i do tego projektu potrzebna była jeszcze jedna osoba. No i jak się okazało, właśnie, więc padło na Michała, który teraz powie co nieco o sobie.
Nikogo innego nie ma. Ja nazywam się Michał Zakrzeczkowski. Przez parę lat byłem kamerzystą tego oto gwiazdora. <clears throat> Więc, że tak powiem, całą jego działalność znam od kuchni. I ogólnie znamy się w cholerę czasu.
A może dłużej.
A może nawet dłużej.
No.
Więc przez to, że się dobrze dogadujemy, stwierdziliśmy, że taki wspólny projekt jest dobrym pomysłem.
I co masz wspólnego z iluzją może? To jest ciekawe pytanie, wydaje mi się, że to będzie ciekawe dla nich.
Co ma wspólnego z iluzją? Tak, z iluzją ma wspólnego tyle właśnie, że wszystko, co robił Adrian, widziałem od kuchni, widziałem jak wszystkie sztuczki wykonywane po parę dziesiąt razy, więc nawet bez tłumaczenia potrafiłem zrozumieć, na czym to wszystko polega i rozszyfrować, tak.
I rozszyfrować.
Więc um, swoim y, umysłem jestem w stanie to wszystko ogarnąć <clears throat> jako całość i wspomóc tutaj działanie Adriana.
Tak. Ta, tak, bo to też jest fajne, że Michał nie miał wcześniej takiej styczności z iluzją, w sensie sam nie występowałeś nigdy, tylko...
Tak, zawsze byłem w cieniu.
Tak, i bardziej też byłeś takim laymanem, czyli kimś, kto nie jest tak jakby bezpośrednio w tej iluzji, nie czytałeś tak książek powiedzmy, znaczy czytałeś kilka, okej, natomiast y, nie robiłeś tego tak w sensie zawodowo i nawet dla kolegów tego nie robiłeś, powiedzmy na jakichś imprezach, takich sztuczek, wiesz o co mi chodzi, pokazów.
Tak. Tak. No nie. Zresztą sztuczki Maćka Pola.
No sztuczki Maćka Pola to tak.
Z kaset z bajkami.
Tak, z kasy z bajkami, to były dobre sztuczki.
Tak. Pozdrawiam Maćka Pola, jeżeli ogląda.
Pozdrawiamy pana Macieja Pola, tak. Y
Tak, a jeszcze w sumie o sobie mogę powiedzieć tyle, że skończyłem studia, jestem magistrem i, i pracuję jako sprzedawca.
<laughs> Magistrem czego? To ma...
Magistrem fizjoterapii i pracuję jako sprzedawca.
Czyli Michał fizjoterapeuta.
Pytacie się pewnie teraz, na czym to wszystko ma polegać. No bo ten program, cała ta zmiana imidżu kanału, to wszystko, co się teraz wydarzy. Adrian już wam mówi.
A, <laughs> taki jesteś, Ancymon. No dobrze. Dobra, więc cała zmiana. Bo chodziło o to, że mm, brakowało takiej świeżości, mam wrażenie, w moich pokazach.
Okej.
Bo robiłem takie sztuczki, które troszkę były odgrzewanymi kotletami i dalej uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent iluzjonistów w Polsce robi takie sztuczki. Mało kto robi autorskie pokazy, a wszyscy opierają się gdzieś na mechanizmach. No też trudno wymyślić coś nowego, to prawda.
Tak.
Natomiast yy, wydawało mi się, że zbyt to było takie skopiowane, czy to z Ameryki, czy to z amerykańskich Mam Talent, czy z Wielkiej Brytanii z Mam Talent. Te wszystkie sztuczki coś tak nawarstwiały i ktoś sobie na tej podstawie tworzył cały program i hura, ha, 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 ha. Więc tak, i zgarniam tylko kasę, bo to nie jest trudne w sumie.
Zgarniał tylko kasę. Absolutnie nie.
Tak, wystarczy kupić parę rekwizytów i już. Więc yy, no to, to coś w tym jest.
Wystarczy mieć pieniądze, żeby robić pieniądze.
E, więc e, pomyślałem właśnie o tym, że taki mój tak jakby solowy, powiedzmy solowa kariera się zatrzymała na pewnym pułapie i nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Czy to, nie wiem, brak jakichś pomysłów, brak kreatywności, zero kompletne, nul, pustka.
Zero, zero, tak.
Ale pomyślałem, było to straszne, było to <laughs> okropne.
Było to straszne.
Pomyślałem, że duet jest czymś nowym.
Dublet.
A nawet dublet jest czymś nowym. I oczywiście są dublety znane w środowisku magicznym, chociażby nawet Penn i Teller.
Dokładnie.
Tak, e, którymi się wzorowaliśmy? Z których czerpaliśmy inspiracje niektóre, tak.
Może nie, wzorowaliśmy... Tak, wzorowaliśmy to złe słowo.
Tak, podczas tworzenia tego całego programu naszego i tak dalej. I też występowanie w dwójkę daje, stwarza nowe możliwości, których nikt nie jest w stanie ogarnąć yy, samodzielnie, bo jednoosobowe show jest zupełnie inaczej skonstruowane, a show dwuosobowe, no to już zupełna, to, to jest, jak zaczęliśmy pisać ten program, ten nowy nasz, no to pomyślałem, że wow, przecież to w ogóle to inaczej, bo to trzeba wszystko zaplanować, w sensie kto gdzie stoi, kto co robi.
Mhm. No właśnie, największym problemem chciałem powiedzieć, że jest to, kto gdzie ma stać podczas danej sztuczki. Do tej pory.
Tak, i to jest bardzo trudne w ogóle, bo tak jak się solowo występuje, to wystarczy ty idziesz tu, ty idziesz tam i tyle.
Mhm.
A teraz tak staramy się wszystko oskryptować, żeby to było wszystko idealne i w tym nowym programie, który być może zobaczycie już niedługo, być może zawitamy niedługo w waszym mieście. <laughs> no, no wszystko jest, większość sztuczek, przynajmniej dziewięćdziesiąt procent jest autorska. To znaczy my wymyśliliśmy większość sztuczek, więc to są zupełnie nowe efekty.
Tak.
No i też tym się właśnie będziemy zajmować. Czyli pokazami iluzji, głównie live. Można nas zobaczyć wszędzie tam, gdzie jesteśmy i gdzie będziemy. No a gdzie będziemy, to właśnie o tym może powie Michał.
Fanpage na Facebooku, YouTube, nasz kanał, Instagram. Wszędzie tam będziemy wrzucać na bieżąco informacje o nowościach, o tym, co się dzieje, o przygotowaniach i tego typu rzeczach. Oprócz tego wiadomo, kontakt telefoniczny na pewno e, również będzie podany do informacji publicznej, aby można nas było zapraszać. A na co nas można zapraszać? Na wesela, na stypy może nie, na urodziny, e, na imprezy okolicznościowe, na dni miast, na dni wiosek, na dożynki, Na, do restauracji, do pubów też występy tego typu będziemy organizować. Generalnie wszędzie tam, gdzie chcecie zabawić jakąś grupę ludzi.
Tak, no ale przede wszystkim też skupiamy się na imprezach tak, firmowych, czyli zamkniętych, bo y, na nich jest bardzo ciekawie.
I imprezach firmowych, tak. Tak.
Można poznać bardzo ciekawe osoby i też ich jest najwięcej, prawdę mówiąc, bo tych imprez okolicznościowych, no to wiadomo, czasem tam ktoś ma urodziny, więc zadzwoni.
Mhm. Ale urodziny ma się raz w roku.
Ale urodziny ma się raz w roku, chociaż imieniny są codziennie, z tego co słyszałem.
Czyli możemy codziennie występować.
Czyli codziennie możemy występować.
Jeżeli macie dzisiaj imieniny, to możecie na przyszły rok już nas zamówić.
Tak, i życzymy też wszystkiego dobrego.
Wszystkiego do najlepszego.
Najlepszego.
Nasze pokazy nie będą tak typowo iluzjonistyczne, jak znacie je właśnie z telewizji e, czy internetu, ponieważ będą one bardziej rozrywkowe, zabawowe, rozśmieszające i synonimy słowa komedia generalnie, tak.
I synonimy słowa komedia. <laughs> Tak.
Chcemy zrobić iluzję samą w sobie poważną, ale ubrać ją w płaszczyk komedii.
Tak, i co więcej, też y, ten program, który już niedługo zobaczycie, mam nadzieję promo, zwiastun tego programu, y, to on będzie, zresztą jak nasz każdy program, będzie wnosił jakąś wartość, powiedzmy, mm, nie tylko taką rozrywkową, tylko też jakąś taką wiedzową, merytoryczną.
Mhm. Tak. Czyli jakby iluzja ubrana w płaszczyk komedii, ale pod płaszczykiem jeszcze jest wartość merytoryczna. Tu akurat będziemy często zahaczać o tematy psychologiczne ze względu na wykształcenie ee, albo jego brak, <laughs> jeszcze niepełne wykształcenie Adriana, e, czyli na pewno właśnie jakieś psychologiczne uwarunkowania, rozumienie e, ludzkiego umysłu, jego działania, tego typu rzeczy.
Tak. Albo jego brak. Jeszcze. <laughs> Tak. Tak. Więc to będzie zupełnie... No, do tej pory nigdy tego nie robiłem wcześniej.
Nówka sztuka.
Nówka sztuka nieśmigana. E, znając też polski rynek iluzji, jestem w stanie z, z dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową pewnością stwierdzić, że tego zbyt wiele nie ma. Bo bardziej my nie chcemy skupiać się może bezpośrednio na iluzji jako samej w sobie, tylko iluzja jest pewnym narzędziem.
Tak.
Na, narzędziem, które ma pozwolić osiągnąć dany rezultat, czyli ten, tym rezultatem jest po pierwsze rozrywka, zabawa publiczności, a po drugie wnoszenie jakichś konkretnych wartości do ich życia i wiedzy.
Tak jest.
I to jest, tylko to też może zabrzmieć tak, że będziemy robić wykłady, a to nie, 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 to po prostu to będzie iluzja nadal, tylko że w troszkę innej odsłonie, w takiej bardziej e, stand-upowej może.
Absolutnie nie. Tak. Tak, zamiast opisywać magię,
Mhm.
magię, będziemy używać określeń psychologicznych, mechanizmów psychologicznych i tak dalej, aby te iluzjonistyczne akcenty opisać.
Tak. Tak. No bo obaj głęboko wierzymy w to, że magia nie istnieje. I to jest nasze podstawowe założenie, magii nie ma.
Dokładnie. Magii nie ma.
Tak. E, zresztą to normalne.
Teraz powinien jakiś królik z kapelusza tu wyskoczyć.
Teraz królik sobie proszę nie skoczyć, tak, tak, tak. No ale niestety nie ma. Trudno i darmo.
Kanał nie będzie podstawowym źródłem naszego przekazu. To znaczy od kanału na YouTubie nie uzależniamy naszego, w cudzysłowie, sukcesu i naszej działalności. Czyli przez pryzmat kanału na YouTubie nie możecie oceniać naszej działalności, bo będziemy naprawdę mały skrawek tutaj umieszczać w internecie, a bardziej skupimy się na pokazach na żywo zdecydowanie.
Tak jest. Chodzi o to, żebyście przyszli i zobaczyli na własne oczy, a nie rozsiedli się wygodnie w swoim fotelu z adblockiem włączonym i oglądali to, co robimy.
Tak. Trzeba wyjść ze strefy komfortu. Za- <laughs> Tak. Tak, dlatego nie będzie czegoś takiego tutaj na YouTubie. Ewentualnie tak jak e, myśleliśmy o tym, żeby wstawiać właśnie jakieś relacje, jakieś takie zapowiedzi przede wszystkim, przygotowań do trasy koncertowej i takie też e, bardziej zakulisowe rzeczy mi się wydaje, że będzie ich zdecydowanie więcej.
Tak jest. Przygotowania do trasy koncertowej. Tak.
No ale też będą zwiastuny, promówki przede wszystkim, e, jakieś róż-, na różne okazje, tak?
Tak.
Bo inaczej wygląda.
Życzenia świąteczne.
Życzenia świąteczne, właśnie takie okolicznościowe filmy, więc to wszystko będzie. Natomiast bezpośrednio nie będzie żadnego programu tutaj, bo też dużo ludzi pytało o to, czy będzie jakiś program, e, jak się nazywa ten program? Mm, co masz na myśli?
Co masz na myśli?
Pamiętasz? Kręciliśmy.
Było coś takiego.
Pierwszy odcinek mamy i drugi nakręciliśmy, ale nie został opublikowany nigdy.
Mhm. Tak, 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 tak.
Tak, o mentalizmie. E, no i więc tego nie będzie tak jakby teraz. Przynajmniej w naj-, przez najbliższe sześć miesięcy takiego czegoś nie będzie. Albo przez trzy. <laughs> Założę bezpiecznie, ale raczej nie, raczej będziemy skupiać się na pokazach na żywo.
Też czas nie bardzo pozwala robić takie materiały.
No dokładnie, teraz już jest coraz mniej tego czasu, zwłaszcza że już jesteśmy dorośli, co widzicie pewnie po zaroście <laughs> i tatuażach, więc, więc tak, tak, tak już jest.
W tym miesiącu mamy już zabukowane dwa występy, na których pokażemy fragmenty naszego show, a także opublikujemy film promujący nasz cały program.
I to wszystko po to, abyście zobaczyli, z czym to się wszystko je. I abyście zobaczyli, jaki jest ten program, o czym jest ten program. No i też to będzie takie, mm, taki zwiastunik, tak? Który będzie zapraszał na różne wydarzenia, no bo będziemy grać od lutego w różnych miejscach, w kawiarniach, w klubach.
Tak. W klubokawiarniach, w barach, restauracjach, piwnicach publicznych, nieprywatnych, bibliotekach i gdzie tylko nas nie zaprosicie, albo gdzie tylko sami nie pójdziemy.
Tak, bo wprosimy się na krzywą twarz. Żeby, <laughs> żeby nie powiedzieć brzydko.
Krzywą twarz. Tak.
Tak, e, więc więcej informacji już niedługo. Po pierwsze na YouTubie, a po drugie na naszej stronie, której jeszcze nie ma.
Na naszej? Tak jest. Ale będzie.
Znaczy, której jeszcze nie widzicie.
Właśnie.
Tak, adresu pewnie też jeszcze nie znacie, a być może znacie, ale i tak tam nie wejdziecie, więc nie ma się o co martwić. W związku z tym zapraszamy Was już bardzo serdecznie.
Chcemy, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik, żebyście byli zadowoleni z tego. Na sam koniec chcieliśmy życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, oby był lepszy od tego poprzedniego.
Nawzajem.